Kolejny raz wycieczka do Asdy, sprawdźmy, co tym razem uda się znaleźć, żeby na tym zarobić. Oczywiście standardowo, koszyk do łapy, skaner do koszyka i lecimy z tematem. No tu już na dzień dobry sporo rzeczy na clearance znalazłem, no ale czy są one takie opłacalne, zaraz się okaże. Lego na promce to zawsze dobra opcja, no ale niestety ona była za mała. Ale tutaj sporo gier znalazłem, trochę na Xboxa, trochę na P S pięć, trochę na P S cztery. Sprawdźmy, co tu ciekawego. Prince of Persia szesnaście, nie, nie, to to za, zdecydowanie za dużo. Diablo za dwie dychy, ono się sprzedaje po dwadzieścia osiem, to też na tym nie zarobię. F C, no to już nie wiem, czy ktoś w to w ogóle jeszcze gra. Sprawdźmy cenę, czy aby na pewno. No nie, tutaj w drugą stronę poszło, akurat jest cena cztery dychy, a na tym dwie. Wiadomo, że za dwadzieścia by sprzedali, jakby się pokazało z tą naklejką, ale i tak się nie opłaca. Dobra, lecimy dalej. Tego sprzedawałem sporo, ale kiedyś to poznajdowałem po funcie, to się sprzedawało po sześć, a tutaj wam pokażę tą szczoteczkę Ordo. Ja jej sprzedałem, nie wiem, z kilkanaście sztuk sprzedałem na eBayu. Tutaj sobie zaznaczacie na opcjach sprzedanej i patrzymy. Po pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dziewięć, między czterdzieści a pięćdziesiąt funtów się sprzedaje. Dzięki za oglądanie, pozdro.